Siemano, witam Was. Zaczynam już tak porządnie remoncik. Zapraszam do oglądania. Jak widać, folia wszędzie, prawie. Ja już biały. Tu już coś tam się pomału zaczyna dziać. Odpalę jeszcze wiatrak. Coś tam się zaczyna dziać. Tu mam problem z tym największym kawałkiem gładzi. Ale uporam się z nim. A, i wiecie, do czego maski się te nadają? Covidowe. Do tego się nadaje maska. Do szlifowania. I tyle. No, tutaj może będzie spełniać swoją funkcję, chociaż już mi trochę tutaj nie pasuje. U góry mam dziury, u dołu też dziury. Ale lepiej niż bez niej może będzie. Chociaż uszy mi swędzić zaczynają z tyłu. A naszej o dwie minuty. Aktualizacja. Jak widać, sufit ukończony, jeżeli chodzi o gładź. Eee, parę tam jakichś małych defektów jest, ale trudno. Teraz y, muszę <clears throat> okleić tutaj pod y, listwą to, co idzie styropianową. Pozabezpieczyć te wszystkie tam miejsca. Wszędzie, gdzie, gdzie była siatka wyrwana na przykład, czy coś przy tych listwach. Muszę akrylem pociągnąć, żeby to ładnie wypełnić. Wszystkie jakieś tam yy, dziubnięcia czy coś w tą listwę tak samo. Kołki widać, gdzie mniej więcej są, więc nie będzie problemu ze znalezieniem. Yy, otwory wywierciłem. Za yy, gładzią zaszpachlowałem, jeżeli to tak można nazwać. I wcisnąłem jeszcze kołek taki w, w tej całej gładzi usmarowany w sufit. Ładnie później wyrównane do równego i zostawione do wyschnięcia. To już wyschło, jak widać. Jestem po jakimś tam ogarnięciu małym. Tu ściana trochę brudna, no ale to tam się z tym liczyłem. Prysznica nie zabezpieczałem. No i wygląda jak wygląda, ale to z tym się liczyłem. Prysznic tak idzie do wywalenia, a przy kąpaniu się no to i tak wszystko zmyje. Yy, no tak ogólnie to nie jest aż tak źle. Tutaj pękła folia, no to trochę się wysypało, w wannie to samo, ale bez folii to masakra by była. Drobinę trochę omiotłem, wiadro pełne. Ja troszkę biały, już teraz się przemyłem lekko. Zresztą <laughs> myłem się kurde praktycznie cztery razy czy pięć dziennie, bo to ktoś dzwonił domofonem, to coś tam.
No. I sytuacja ma się następująco. Zagruntowane jakoś godzinę temu. Jeszcze godzinę z hakiem poczekam. Zgodnie z zaleceniem producenta dwie godziny. Schnie grunt, jest gotowy już do malowania, więc do tego się zastosuję. E, pozabezpieczane wszystko. Tu gdzie pod prysznicem trochę syfu jest, ale kabina brodzik idzie out i tak, więc jakoś tam mi na tym nie zależy bardzo. Wodospad, jak słychać, jest w grzejniku. No i co? Drabinę muszę umyć, szczotkę muszę umyć, pojemnik muszę umyć, ale go najpierw ostukam, może coś odpadnie. Więc na razie to tyle. Jak pomaluję, pokażę wam efekt i na tym skończymy serię z remontu łazienki. No, chociaż na tym nie skończymy remontu łazienki, bo została jeszcze kabina do wymiany. A oprócz kabiny jeszcze cała ta armatura. Więc jeszcze parę odcinków będzie, ale to raczej w serii Zrób to sam. Efekt wygląda tak. Nieźle, ale mogło być lepiej. No tutaj nie zalało tej szczeliny, ale tam ciul, z dołu nie widać. Eee, tutaj ten rancik widać, dokąd sięgał pędzel narożny, znaczy wałek narożny. Eee, nie zniwelowało, nie zniwelowało tego. Eee, tutaj jakieś tam o, są drobne dziurki, nie dziurki. Słabo widoczne, no. Ale ty. Nie jest źle, trzy lata wytrzyma, cztery i będzie dobrze. Tu z kołeczkami mi się trochę rozjechało. Eee, który to? Ten spierdzielił mi trochę. Ale na upartego może być i na trzech. Takie kołki wsadzone, że utrzyma na pewno. Są półtora centa dłuższe od oryginalnych, więc myślę, że nawet na dwóch by się trzymało. I kurde, miało być tak pięknie. Kupiłem sobie <clears throat> zestaw w Brico do tego syfonu, nie? Cały. Bez tego, znaczy to kupiłem osobno. Zdupiłem trochę, bo obciąłem. Myślałem, że to będzie ta sama średnica, nie zmierzyłem. Tutaj, a tu, tu jest trzydzieści dwa, czyli ta średnica standardowa, a tu jest trzydzieści już.
Luźno chodzi, więc już nie pasuje. A tak bym mógł, mógłbym to oddać za te tam siedem złotych czy sześć. Yy, reszta będzie pasowała, to mi niepotrzebna zaślepka. Chociaż nie, może zaślepkę sobie wpieprzę tutaj, o. A nie, nie podejdzie tam. Ale jakby z tyłu wyciął. Zaraz się coś wymyśli. Rurkę pojechałem, kupiłem w Casto, kolanko i przejściówkę. Tu do rury od razu ją wsadzić mogę w sumie. Tak się kurde kiedy robiło. Pięćdziesiątka rura i ze zlewu trzydziestka dwójka. No i to mam nadzieję, że będzie pasowało. I plan jest następujący. Miałem to zrobić w ten sposób, bo tutaj było kolanko takie właśnie żebrykowe, czy harmonikowe. Miało być w ten sposób zrobione. Ale tak jakby nie wyjdzie. Więc niestety zrobię to w ten sposób. Tu i tu rurka. Pokażę w sumie, jak skończę montaż, nic ciekawego. Kupiłem też do żarówki oprawkę. Stestujemy, ile żarówki typu Smart Home, czyli w tym przypadku w moim Philips Hue, ile prądu żre. No i mam zmontowane. Wydaje się, jakby krzywo nakrętka była, ale ona tak ma być, jest równo. Nie zakładałem tej uszczelki tutaj na górze, z tego względu, że odstawałoby trochę do góry. To raz, a dwa, tutaj korka tego i tak nie będzie, nikt nie będzie zatykał, no bo no co tu, litr, półtora litra wody w zlewie, no to nawet nie ma sensu tego zamykać. Nie ma sensu takiego, nie ma potrzeby. Tu maskownicę z tyłu trochę podciąłem dremelkiem. No i co? Tak to wygląda. <clears throat> To niepotrzebnie kupiłem, ale będę kiedy w Castoramie to jakiś briko to oddam. siedem złotych ta rureczka. Ta też coś koło tego była. No ale myślę, że jeszcze się wykorzysta do czegoś. I ją, no bo harmonika ma od trzydziestu do dwudziestu trzy centy harmonika, można rozsunąć ją, więc na pewno się do czegoś tam przyda. Zostawiam. Niestety dziabłem, no i zatkany korek, nie ma uszczelki, a woda jak stała, tak stoi. Coś tam słychać, że lekko leci. No i tam kropelki jakieś. Zanim by to zleciało, to Wy to słabo widzicie, ale ja mogę wam już tu powiedzieć suchą ręką, że woda nigdzie nie leci. Tu ciśnienia żadnego nie ma, wody nie wiadomo ile też się nie leje. Uszczeleczkę zabieram, korek zabieram. Wymienione, załatwione, no i z głowy. Wziąłem się właśnie za montaż suszarki. Tu już zamontowane, jak widać. Poszczególne elementy. Tu nie wiem, czy nie będę zmieniał kołków, bo one jakieś takie średnio trzymające. Tu mi trochę wygięło. Gdzieś tam źle otwór był wywiercony. Albo sam plastik jest krzywy lekko, nie wiem. E, ale prawdziwa tragedia stała się w tym miejscu. A, jak mówiłem, że drucika nie dają, no to dają drucik. Był tutaj właśnie na końcu. Ale nie zwróciłem uwagi wcześniej na to, że mam dwa, cztery, sześć, siedem tych yy, prętów, nazwijmy to, belek, a mam sześć sznurków. <laughs> No jak widać sześć. Rozplątałem cały. Myślałem, że gdzieś może się zaplątał. Jak to wiadomo, tam gdzieś przy pakowaniu, ale niestety nie. Więc, więc napiszę do sprzedawcy, jednocześnie producenta, bo to było od nich z oficjalnej strony kupowane. I zobaczymy, co to będzie. Czy doślą po prostu jeden ten sznurek, czy... no nie wiem. Nie wiem sobie, czy, czy dostanę taki w markecie budowlanym. Może bym znalazł jakiś, kurczę. No na razie sześć zamontuję, no i, i na razie starczy. A na siódmy, no to będę czekał. Ciekawe, czy tych kurde plastików jest tyle, co ma być, czyli czternaście, bo po dwa idą na sznurek. No to liczyłem, chyba było ok. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście, czyli jeden jest w zapasie jeszcze. No ale sznurków jak widać sześć, czyli jeden mniej. No, błędy się zdarzają, zobaczymy jak zareagują. I będę Was informował. Tak jak mówiłem, jeżeli jest ok, to powiem, jeżeli jest nie ok, to również powiem. I tak to się na razie prezentuje yy, bez tego siódmego <clears throat> ramienia. Tak sobie myślę, że nawet na tych sześciu to <laughs> kurde jest ok.
No co? Powieszone, jak widać, pod lekkim skosem tutaj z przodu, żeby można było łatwiej czym dalej to wyżej nakładać. Na górze jest równo wszystko, jak coś, jak się podniesie. No i na razie będę czekał na ten sznurek. Jak nie, no to sobie kupię sam po prostu i opinię odpowiednio wyrażę. Ale zobaczymy. Te sznurki poucinam, ale na razie czekam, aż to się wszystko porozciąga ładnie. Będę pranie robił, no to się wtedy na pewno wszystko ładnie rozciągnie. Jak nawalę tutaj ubrań, jakichś tam ręczników, nieręczników. I jak się już wszystko ładnie ułoży, jeszcze raz w razie czego coś tam powiążę, żeby to wyrównać ładniej. O, te z tyłu może dwa za bardzo podniesione, ale tam ciul. <clears throat> No i na razie tyle. Eee, czas poświęcony jakieś trzy godzinki na to. Jest trochę przewlekania. Drucik mi się trzy razy albo cztery pęknął. Także tak to wygląda. Tutaj sznureczki ładnie chowane są w środku. No tu jeszcze wystaje jakiś kawałek plastiku po wierceniu. Ale tak jest ładnie ukryte wszystko. No i tyle. Dobra. I to wszystko na razie w tym N D vlogu. Już i tak wyszedł całkiem długi. Tak więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.